Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Bardzo serdecznie witam Państwa na moim kanale. Cieszę się, że jesteśmy tutaj razem, tworzymy wspaniałą społeczność, wspierającą się, mądrą społeczność. Dziękuję za Wasze komentarze. One dostarczają bardzo dużo refleksji i pociechy tym wszystkim, którzy zmagają się gdzieś tam ze swoimi problemami. Ja dzisiaj będę kontynuować temat rozpoczęty w zeszłym tygodniu, aczkolwiek każdy z moich filmików jest pewną zamkniętą całością, więc można sobie przez te filmy będzie przejść jako przez cykl, ale można też obejrzeć konkretny film i on również stanowić będzie po prostu zamkniętą całość. Ten cykl, o którym mówię, dotyczy dostarczenia wsparcia osobom, których dzieciństwo było smutne, bolesne, krzywdzące, a gdzie tej krzywdy doznaliśmy od opiekunów, od rodziców, gdzie dom, rodzina, która z definicji powinna dawać nam poczucie bezpieczeństwa, czułość, wsparcie, zrozumienie, dostarczyła nam również bardzo negatywnych różnych przeżyć, bardzo trudnych emocji i powiem Wam, że wiele osób, większość osób, które trafia dzisiaj do mnie na konsultacje psychologiczne, to są właśnie takie osoby, które cały czas niosą na swoich plecach te ciężary właśnie jeszcze wyniesione z domu rodzinnego. I kiedy mówię, że niosą ciężary na swoich plecach, to nie jest to tylko przenośnia. Często pracując z daną osobą, wręcz wysyłam ją gdzieś na fizjoterapię, aby rozładować te napięcia w ciele, te stresy, które latami gdzieś tam w tym ciele się skumulowały, bo rzeczywiście my przeżywamy różne sytuacje traumatyczne nie tylko poprzez nasze emocje, poprzez nasz umysł, ale również ciało to wszystko zapamiętuje, tworzą się rozmaite blokady, rozmaite choroby i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że kwestia właśnie wsparcia, dostarczenia wsparcia osobom, których dzieciństwo było bardzo traumatyczne, jest absolutnie kluczowa, żeby społeczeństwo zdrowiało psychicznie. Dlatego zdecydowałam się na te filmy.
Na początku przeczytam Państwu, przygotowałam sobie kilka pytań, na które warto, abyście sobie odpowiedzieli, żeby zrozumieć, odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to, o czym dzisiaj będę mówiła, jest właśnie takie dla Państwa, szyte na miarę, właśnie dotyczy konkretnie Was. Pierwsze pytanie brzmi, czy masz problemy w swoich relacjach, w swoich związkach i zauważasz, że ciągnie cię do niewłaściwych osób? Czy zauważasz u siebie taką tendencję wikłania się w jakieś relacje takie, które ciebie znowu gdzieś tam dewastują, okradają z czegoś, pozbawiają czegoś, pozostawiają po prostu jakąś taką psychiczną pustynię? Czy kiedy dorastałeś lub dorastałaś, to czy po cichu tak czułaś, że jesteś inny, inna od reszty dzieci? Czy dzisiaj, jako osoba dorosła, nadal bardzo wyraźnie czujesz tą swoją inność? Oczywiście tutaj dopowiedzenie. Każdy z nas jest inny i każdy z nas powinien czuć się indywidualnie. Tutaj chodzi o taką inność w znaczeniu takiej obcości, wyobcowania, izolacji. Następne pytanie. Czy cały czas występuje u Ciebie wiele nierozwiązanych problemów z dzieciństwa? Czy masz takie poczucie? Czy masz poczucie, że w Twoim życiu ciągle Ci czegoś brakuje, ale trudno Ci nawet wypowiedzieć, sformułować, nazwać, co to jest, czego Ci brakuje, jaki to jest rodzaj braku? Czy jest tak, że w pewnych obszarach swojego życia czujesz się bardzo kompetentna czy kompetentny, a w innych doświadczasz ogromnej bezradności i to Ci nie gra, że jak to jest możliwe, że tutaj w tej i tej dziedzinie ja jestem specjalistą, super się na czymś znam, ludzie cenią, szanują moją wiedzę, a są takie obszary, w których się czuję nadal jak dziecko, zupełnie, zupełnie bezradnie. I ostatnie pytanie, czy starasz się ukrywać swoje niskie poczucie własnej wartości? Jeżeli na któreś z tych pytań odpowiedziałeś sobie tak, to zostań ze mną, bo w dzisiejszym filmiku będę starała się powiedzieć, właśnie odpowiedzieć na te wszystkie pytania, które pojawiają się w Tobie, Na samą myśl o twoim właśnie dzieciństwie, o tych przeżyciach, których doświadczyłeś, o tych sprawach, o których chciałabyś czy chciałbyś powiedzieć, ale często nawet nie wiesz jak. Nie umiesz tego w sobie przemyśleć, a co dopiero powiedzieć to komuś innemu. Kochani, przede wszystkim dzieci, które doświadczają jakiejś krzywdy, czy to są związane to jest z uzależnieniami rodziców, czy z ich wybuchowym charakterem, czy narcyzmem rodziców, czy jakimiś dysfunkcjami psychicznymi rodziców. Te wszystkie osoby w pewnym momencie zauważają, że właśnie są inne niż inne dzieci. I taka mała dziewczynka czy mały chłopiec zaczyna myśleć, może to ze mną jest coś nie tak, bo przecież inne dzieci nie przeżywają czegoś takiego jak ja, a ja to przeżywam, tak? Widzę, obserwuję, że moi rodzice nie żyją ze sobą zgodnie, tak? Że się często kłócą, że często jestem świadkiem wybuchów gniewu między rodzicami. I jednocześnie tego w ogóle nie rozumiem, bo moi rodzice, kiedy wychodzimy, gdzieś tam idziemy w gości, rodzice są poza domem, no to rodzice przedstawiają się jako zgodne małżeństwo i tak dalej, jako najlepszą parę. Natomiast w domu już tak nie jest. W domu jest inaczej. Dlaczego oni są gorsi w domu? Może dlatego są gorsi w domu, bo ja w nim jestem. Może to przeze mnie oni są gorsi. Ich zachowanie jest takie dla mnie trudne i niezrozumiałe. Dla dziecka najgorsze, co może być, to jest rodzic, który jest nieprzewidywalny. I właśnie często tak to jest w tych rodzinach właśnie, gdzie jest czy alkohol, czy jakieś problemypsychiczne rodziców, że matka czy ojciec zachowuje się w sposób nieprzewidywalny dla dziecka. I teraz tak. Jeżeli na przykład dziewczynka widzi różne nieprzewidywalne zupełnie zachowania swojego ojca i zauważa to, że ojciec raz, nie wiem, idzie z nią na spacer, prowadzi z nią ciekawe rozmowy, mówi jej jakąś miłą rzecz, a później za jakiś czas ni z tego nizowego wybucha, zachowuje się irracjonalnie, krzyczy, wrzeszczy, wyzywa wszystkich, no to co ta dziewczynka zaczyna myśleć? No może ojcowie tacy są. Może po prostu mamusie takie są. Nie?
Każde dziecko szuka jakiejś odpowiedzi na swoje wątpliwości, na swoje dręczące pytania, tak? I zauważcie, że tutaj o co tutaj chodzi, że takie dziecko, czyniąc te wszystkie obserwacje dotyczące świata dorosłych, ich patologicznego funkcjonowania, dziecko, można powiedzieć, trzyma swoje uczucia zamknięte, jakby schowane w jakimś sejfie, w jakimś schowku. One są zamknięte. Zobaczcie, że typowa dla dziecka, idealna dla dziecka, typowa dla dziecka jest otwartość. Dziecko jest spontaniczne, dziecko jest otwarte. Natomiast dziecko, które pochodzi z domu dysfunkcyjnego, staje się dzieckiem zamkniętym, które właśnie zamyka swoje uczucia w takim własnym sejfie. I tak to jest, że ten sejf jest tak bardzo dobrze zamknięty i tak ściśle pilnowany w tajemnicy, że później jak taka dziewczynka będąca już dorosłą kobietą trafia do mnie na konsultację, to ona sama nie wie, jaki jest szyfr do tego sejfu. Ona już sama nie wie, jak ten sejf otworzyć z tymi uczuciami, bo ona go tak zamknęła. Ona go tak zamknęła, czy to chłopiec tak to zamknął, pozamykał swoje emocje, że jako dorosły człowiek już ich nie potrafi otworzyć. Nie? I ludzie wtedy mówią, że ja tak czuję, jakbym miał takim serce wylane takim betonem. Po prostu nie mogę się tam dostać do siebie, do swoich przeżyć, do swoich uczuć, do swoich emocji. Często takim dzieciom z domów dysfunkcyjnych rodzice nie pozwalają płakać, tak? Bo zwłaszcza jeśli któreś z rodziców było pijące, no to taki pijący rodzic mógł mówić dziecku robić takie uwagi, że to jest jakby dziecko, które płacze, hałasuje, tak? Przeszkadza, hałasuje. Tatuś ma kaca, a dziecko płacze, więc tatusiowi pęka głowa, tak? Więc dziecko dostaje taki przekaz, że ma te łzy przełknąć, schować właśnie w tym schowku, o którym mówiłam, dusić w sobie te łzy I znowu, jako osoba dorosła, dzisiaj nie potrafi płakać. Wiecie, ile osób to mówi? Jak ja bym się chciała tak popłakać, tak sobie wypłakać to wszystko. Patrz, nie mogę. No nie mogę. Beton, tak? Zduszone łzy. Jeżeli dziecko permanentnie odczuwa lęk, to musi coś z tym zrobić w sensie mechanizmów psychicznych. Jeśli dziecko by niczego z tym nie zrobiło, to by oszalało. Nie można żyć przez cały czas w lęku, bo człowiek by oszalał. Więc co dziecko z tym robi? Jaki stosuje mechanizm? Zamienia ten lęk w coś innego. Może zamienić ten lęk w perfekcjonizm na przykład, tak? Może udawać samo przed sobą, że wszystko jest w porządku, że wcale nie jest tak źle, jak mi się wydaje. Że właściwie te krzyki rodziców, bójki, wrzaski to jest normalne, że każda rodzina ma swoje problemy. Wypiera jakoś dziecko wtedy te emocje, te swoje uczucia. Na przykład zdarza się, że taka dziewczynka czy chłopiec, jak idzie się pobawić do kolegi do domu i widzi, że w tym domu kolegi wszystko jest normalnie, ludzie się normalnie do siebie odzywają, miło komunikują ze sobą i tak dalej, to wychodzi z tego domu i wiecie, co sobie myśli? Na pewno udają. Przecież moi, jak wychodzą do ludzi, to też udają, że są zgodnym małżeństwem. Więc oni też na pewno udają. Tylko jak ja pójdę, to tam się na pewno dopiero dzieje, nie? Więc są to, jak widzicie, różne wyparcia, różne racjonalizacje, różne mechanizmy obronne po to, żeby zamienić ten nieustający lęk w coś innego. I teraz może to dochodzić do skrajnych jakichś takich wręcz popadania w iluzję, do skrajnego popadania w iluzję. Bo ja miałam na przykład na konsultacji osobę, kobietę, której mama była alkoholiczką. No i ta mama, dzieci były w szkole, no to tak się upijała, że jak dzieci wracały ze szkoły, to po prostu matka leżała na wersalce, kompletnie nieprzytomna, tak? Nieprzytomna z upicia. Ale co wtedy moja pacjentka myślała jako dziewczynka? Myślała sobie, mamusia śpi. Mamusia jest zmęczona i po prostu sobie śpi. Przecież ma tyle pracy z nami.
Bo dziecko chce w to wierzyć i tak bardzo chce w to wierzyć, że w końcu w to wierzy. I dlatego duża część osób z takich domów potrafi jak gdyby zauważyć w ogóle to, że na przykład rodzic miał problem alkoholowy, dopiero jak byli w wieku takim późniejszym, nastoletnim na przykład. Dopiero wtedy. Wcześniej nie, bo wcześniej było to właśnie takie racjonalizowanie sobie tego, tłumaczenie. Tatuś wcale burdy nie urządza, tylko tatuś po prostu jest taki, no, ma ciężką pracę i jest zmęczony. Mamusia się zdrzemnęła, a nie leży nieprzytomna z upicia, tak? Tatę boli głowa, bo długo w nocy pracował i tak dalej, i tak dalej, nie? Rodzice też, zwłaszcza ci rodzice z problemem alkoholowym, potrafią wmawiać swoim dzieciom, że właściwie tu nie ma problemu, słuchaj, no to, że ja tam sobie wypiję piwko, przecież to nikomu nic nie robi. Przecież to nikomu absolutnie nie przeszkadza, tak? I dziecko w to wierzy. I dopiero wtedy, kiedy, nie wiem, bywa tak, że osoba jest dorosłą człowiekiem już, zaczyna mieć problemy typu zaburzeń lękowych, depresji, kryzysu jakiegoś emocjonalnego i dopiero wtedy uświadamia sobie, kurczę, tak, moja mama była alkoholiczką. Dla osób, które nie wyszły z takich rodzin, to może brzmieć absurdalnie, tak? Jak to dziecko nie widziało, że mama pije, ale słuchajcie, to jest tak, że ono niby widziało, ale samo się jak gdyby oszukiwało, że jest inaczej. Po to, żeby nie oszaleć, żeby nie zwariować. Teraz, kochani, to, co dotyczy wszystkich, którzy doświadczyli takiej traumy w swoim dzieciństwie, to jest jedno takie doświadczenie, wszystkie te osoby łączy. Wszystkie te osoby mają poczucie, że jego doświadczenia z dzieciństwa są tak trudne i tak wyjątkowe, że kompletnie mnie to separuje od innych ludzi i tak naprawdę ja nie mogę mieć przyjaciół, nie mogę mieć nikogo bliskiego, bo to, co przeżyłem, jest tak wyjątkowe, że nie mogę się zbliżyć do innych ludzi, bo nikt tego nie zrozumie. I to jest ogromna rana, bo zobaczcie, co to powoduje, że człowiek przez całe życie jest samotny. Boi się innych ludzi, boi się bliskości, pragnie tej bliskości, marzy o tej bliskości, marzy o tym, żeby był przy nim ktoś, komu można zaufać i kogo można kochać bezpiecznie, ale jak już się robi blisko, to wtedy ta osoba po prostu robi coś takiego, żeby znowu się oddalić, albo wywołuje konflikt, albo prowokuje jakieś zachowanie, robi coś takiego, żeby po prostu tą bliskość zepsuć, tak? Zniszczyć to, co się do tej pory udało zbudować, z lęku właśnie, z lęku, że on mnie czy ona i tak zostawi, bo mnie nie można zrozumieć. To, co ja przeżyłem czy przeżyłam, jest tak straszne, że absolutnie nikt tego nie zrozumie. Na dzisiaj myślę, że na tym zamkniemy. Będę to kontynuować. Napiszcie mi tylko w komentarzach oczywiście, czy chcecie, czy uważacie, że poruszanie tych tematów jest Wam potrzebne, jest Wam przydatne. Bardzo będę wdzięczna za wszelkie komentarze. Jak zawsze proszę o lajki, o udostępnienia, o subskrypcję kanału, o wsparcie. Pozdrawiam.